Papież Franciszek przechodzi obecnie przez trudny czas, hospitalizowany w związku z obustronnym zapaleniem płuc w rzymskiej klinice Gemelli. Mimo codziennych raportów z Watykanu, informacje o jego zdrowiu pozostają skąpe. Tymczasem decyzja o zwołaniu konsystorza wzbudza spekulacje o potencjalnej abdykacji. Jakie są fakty? Oto najnowsze doniesienia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Czy to rzeczywiście fakt, który nie podlega wątpliwościom? Z najnowszych informacji, które dotarły do nas bezpośrednio z Watykanu, dowiadujemy się, że papież Franciszek spędził noc w spokoju. Od czternastego lutego przebywa w szpitalu Gemelli w Rzymie, gdzie jest pod opieką lekarzy z powodu obustronnego zapalenia płuc. Krążą również wieści o zwołaniu przez papieża kardynałów na tajemnicze spotkanie, które może okazać się konsystorzem. Czy w związku z tym wszyscy powinniśmy być przygotowani na ewentualność rezygnacji Franciszka? Ostatnie dni to dla rzesz katolików czas intensywnej modlitwy o zdrowie dla papieża Franciszka, który niezmiennie pozostaje pacjentem w klinice Gemelli. Watykan podaje codzienne raporty o jego stanie, choć są one dość lakoniczne. Pojawiły się doniesienia o tajemniczej chorobie, a niewiele osób ma pełną wiedzę o faktycznej sytuacji za zamkniętymi drzwiami szpitala. Dzisiaj rano ogłoszono, że Franciszek miał spokojną noc i jego samopoczucie jest dobre, ale prognozy zdrowotne nadal pozostają pełne ostrożności. Cały świat patrzy teraz na Watykan z niepokojem. Wierni z całego świata drżą w obawie o życie papieża Franciszka, a w związku z tym zostały wprowadzone pierwsze procedury. Franciszek planuje konsystorz, tak jak to kiedyś zrobił Benedykt szesnasty. Gdy w dwa tysiące trzynastym roku Benedykt szesnasty zwołał konsystorz, niespodziewanie ogłosił swoją abdykację. Wówczas niewielu potrafiło przewidzieć taki krok. Teraz pojawiają się nieustające spekulacje, że Franciszek również szykuje się do podjęcia podobnej decyzji. Według najnowszych doniesień, podczas wczorajszego spotkania z kardynałem Pietro Parolinem, pełniącym funkcję sekretarza stanu, Franciszek miał podjąć decyzję o zwołaniu konsystorza. Choć oficjalnie mówi się, że sprawa ma dotyczyć ogłoszenia nowych świętych, w kontekście postępowania Benedykta szesnastego, wielu jest przekonanych, że Franciszek może podążyć tą samą drogą, obwieszczając swoją rezygnację. Takie doniesienia budzą wiele emocji, a zarówno media, jak i wierni z niecierpliwością oczekują dalszych rozstrzygnięć. Od pewnego czasu na całym świecie pojawiają się spekulacje o możliwej abdykacji papieża Franciszka, co wywołuje wiele emocji i skłania do rozważań o przyszłości Kościoła. Już wcześniej papież Franciszek wskazywał, że będzie pełnił swoją posługę tylko tak długo, jak jego zdrowie będzie na to pozwalało, co świadczy o jego odpowiedzialnym podejściu do pełnionej roli.
W przeszłości zaznaczył również, że nie wyklucza myśli o abdykacji, jeśli takie będą wymagania sytuacji zdrowotnej czy innych nieprzewidzianych okoliczności. Choć obecnie nie ustalono żadnej daty konsystorza, a więc spotkania, na którym omawiane byłyby ewentualne zmiany, temat ten rozwija się i przyciąga uwagę wiernych oraz obserwatorów na całym świecie. Wszyscy z niecierpliwością oczekują dalszego rozwoju wydarzeń, zastanawiając się, kim mogłaby być osoba, która ewentualnie przejęłaby jego obowiązki, gdyby do abdykacji doszło. Tymczasem temat nie ustępuje w przestrzeni medialnej, a różne źródła, takie jak Plejada i Fronda, dostarczają kolejnych informacji i analiz na temat aktualnej sytuacji w Watykanie i przyszłości papiestwa. Warto z uwagą śledzić rozwój wydarzeń, ponieważ sytuacja jest dynamiczna i może wpływać na dalsze losy Kościoła.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.